Cześć, dziś witam się z Wami kawą z placu zabaw. Postanowiłam wyjść, ale to głównie dlatego, że dzieci się e, niezbyt dobrze czują, jak nie wychodzą e, z domu. A jest już też dość ciepło, więc można się wynurzyć. Przynajmniej ja w zimie to nie lubię wychodzić. Dobra, lecę. Wracamy sobie. Gloria już co zrobiła? Już prawie zgubiła skarpety, nie? <laughs> Tak? Mam nadzieję, że energia stracona. Tak. Zobaczcie, dostałam y, z Jiska książeczkę i sobie przeglądam tą ulotkę. Mm, ale chyba w tym roku też, też nie zagospodarujemy balkonu. Dlatego, że patrzcie, mamy tą budowę za oknem. I ostatnio sprzątałam balkon i znowu jest taki sam e, kurz. Tak naprawdę już na, dru- na drugi dzień już był taki sam kurz. Więc e, będzie się pewnie kurzyć, dopóki tej budowy nie skończą. No zobaczcie, dzień bez kakao to dzień stracony. Robię kakao, umówiłam sobie wizytę u lekarza rodzinnego, właściwie u lekarki. Ze względu na lockdown cieszyłam się na mój powrót do pracy, ale się przesunie. Tak. Dobra, przynieś mleko, bo tutaj nie mam. A trochę brakuje do twojego kakao. W ogóle dzisiaj tak długo spaliśmy. To było niesamowite.
E, nawet Gloria.
Że,
I to wiecie, zmienił się czas, więc tak w ogóle to nie wiem, o której e, Gloria kłaść na drzemkę.
że nawet, że nawet, że ja nawet, że mnie, mnie bolały nogi i tak stałam.
<laughs> Tak staj, że cię nogi bolały?
No i jeszcze, jeszcze w dodatku jest, nie wyspałam się i, i bardzo, bo, bardzo mi się nudziło.
To musisz jej z Glorią położyć. Połóżcie się spać, dziewczyny.
Nie.
No a ty co? Ojejku, Laurka, miałaś się z nią bawić, jeśli chcesz, żebym się zajęła kakao. A ona mi tu zbujuje.
Tak.
Cacy, cacy, o cacy, cacy, ty się nauczyłaś. Tak.
Mama. Tak. Puść Glorię.
No, Gloria, leć tam. Um, co o czym to mówiłam? Aha, że długo spaliśmy, a w ogóle czas się zmienił. I spaliśmy do dziewiątej trzydzieści? Czekajcie, nie, do ósmej trzydzieści, czyli tak jakby wcześniej do dziewiątej trzydzieści. To ja nie pamiętam, kiedy w ogóle tak spałam, bo ja nie lubię tak długo spać, ale się fantastycznie wyspałam, nic mnie nie boli, zwykle mnie boli głowa, a dziś nic, więc fantastycznie. Tylko że jest już po trzynastej i nie wiem, co z Glorią, bo ona chodziła spać po jedenastej, przez to, że dziś tak długo spała. Zupełnie nie wiem, no zobaczymy, o której padnie. Mam nadzieję, że to już tak niedługo. No. W ogóle tutaj moją kawę mam. Tylko że Gloria mi tu trochę palcami popaćkała, a bawiła się piaskiem i teraz czuję piasek w zębach przez to. Mm. Nie ma ostatnio. Dobra, miksuję kakao. No i nie wiem co. I pokażę wam, o, pokażę wam, jakie zapasy zup zrobiłam i jeszcze dzisiaj coś dogotuję. Gloria śpi, Laura ogląda bajkę. A ja mam dylemat, czy mm, ugotować coś z reszty rzeczy, które mi zostały, żeby się to nie popsuło, czy zmontować dla Was vlog. Nie wiem, może zdążę obie te rzeczy, a może nie. Pokażę Wam, co do tej pory przygotowałam. Mm. Uwaga, nie wystraszcie się mojej lodówki. Yy, ale w sumie nie jest aż tak źle. Tutaj mam tak. Dwa żurki, o to są żurki. Tutaj mam zupę ogórkową. W ogóle, wiecie co, w zupie ogórkowej tak trochę mi się chyba zważyła śmietana. I nie używałam słodkiej śmietany. Być może kolejność jest ważna, że najpierw ogórki, a później śmietana, czy najpierw... Ja wrzuciłam najpierw ogórki, później śmietanę. Może powinnam to na odwrót zrobić? No nie, nie wiem, ale i tak jest pyszna. Więc tak, i jeszcze tutaj mam Eee, ojej, a czemu to stoi? Kurczę, ja jestem mistrzem zup, które stoją. Ja pitole. Ale to się, wiecie co, to, to, nie, to nie stoi. Jak to się rozpuści, to się leje. Tam pewnie przez mleczko kokosowe tak się to zachowuje. To jest curry, żółte curry. Pyszne, chociaż Laura się nie tknie, bo jest dla niej za ostre. Dla mnie jest takie, no w sam raz, bardziej ostre już bym się smuciła. I tutaj jest fasolka po bretońsku z tej mieszanki fasolek, którą sama tam, wiecie, sobie zrobiłam, żeby zużyć fasolki. Więc dwa słoiki jeszcze fasoli. E, czyli mamy razem osiem słoików jedzenia. A tutaj tak, tu mam pieczarki i ja nie lubię, jak pieczarki mi ściemnieją, więc dla nich to jest dzisiaj ostatni dzwonek. Zastanawiam się nad kremem z pieczarek. Tu mam trzy papryki. Trzy papryki to trochę mało, ale myślę, że i tak bym zrobiła z nich leczo. Dodałabym trochę selera, może trochę marchewki, mam pomidory w puszce. I tutaj ten koperek też, znaczy koperek, co ja mówię, szczypiorek. To muszę obciąć i wrzucić do zamrażarki, bo to też to jest yy, dymka, tak? Dymka, szalotka? No cebulka ta ze szczypiorkiem. O, tu jest jakiś barszcz czerwony z buraków, ale to chyba bardziej do picia. Dawid to kupił i chyba nie będę z tego nic robić. Mm, tylko to normalnie do picia. No, mm, dobra, bo już lodówka krzyczy, że jest otwarta. Jeszcze wiecie co mam? Czekajcie, tutaj oprócz y, takiego bałaganku mam tu resztę, no tak nie całkiem resztę, bo tu jest jej sporo masy kajmakowej. Mam taki super przepis na babeczki z masą, właśnie krówkową. Ostatnio Dawid z Laurą, a to wam pokazywałam, robili i kurczę, myślałam, żeby je zrobić jeszcze raz, bo tego tu jest sporo. Ale kurde. No już lodówko, czekajcie. Wiecie, jak... Wiecie, jak... O.
Dobra. Wiecie, jak ja zacznę teraz gotować, jeszcze tyle rzeczy, cała drzemka mi na to zejdzie. Ach. A przy Glorii nie pogotuję, no po prostu dylemat, że hej. Chyba że wieczorem coś pogotuję, bo skoro dzisiaj tak długo spałam, to jestem taka wyspana, to może zrobię sobie gotowanie późnym wieczorem? Nie wiem. W ogóle zobaczcie, męczę moje nowe kubki, zawsze tak jest, jak mam nowy kubek, to przez jakiś czas męczę nowe. Mm. W ogóle powiem Wam, że miałam taką sytuację z ubezpieczeniem, bo leży przede mną i mi się przypomniało, bo dostaję cały czas jakieś listy, że mam zapłacić za ubezpieczenie i tak dalej. W zeszłym roku chyba to się stało, kupiłam ubezpieczenie, które jest mi potrzebne do kredytu hipotecznego. Ono jest bardzo ważne i jakby, no musi być przedłużane systematycznie. I pewnego dnia e, robię coś i nagle dostaję es em es a, es em es a o treści, e, że twoja polisa ubezpieczeniowa straciła ważność, czy tam została rozwiązana, wiecie, tak z dupy. I, i nic, żadnego wytłumaczenia. Tak się zestresowałam. Oczywiście od razu y, załatwiłam nową polisę. Mm, załatwi- w innej firmie kupiłam, zapłaciłam, miałam spokój. Teraz nagle dostaję od tej poprzedniej firmy e, jakieś tam mm, ponaglenia do zapłaty, ponieważ oni tak rozwiązali moją umowę, przysłali mi es em es a, że rozwiązali, po czym zrobili nową umowę jakoś tak i co ciekawe, ściągnęli tam te środki, które były za tą poprzednią umowę, więc de facto nie dostałam żadnego zwrotu. Prawdopodobnie przez jeden rok miałam dwie polisy naraz. I teraz chcą, żebym przedłużyła tamtą polisę, którą teoretycznie rozwiązali. No wiecie, ja się tym nie przejmuję, bo to automatycznie wygaśnie, jak po prostu tego nie zapłacę. Mm. Ale ach, irytują mnie tym, zwłaszcza że już i tak straciłam do nich zaufanie. Eee, ponieważ no strasznie słaba akcja, że w, wiecie, w ciągu trwania umowy, kiedy już to nie było tak, że dopiero co ją zakładałam, ale w ciągu trwania umowy nagle bach, es em es ni stąd, ni zowąd, że w sumie to już nie mam jednak tej polisy. Wiecie, jaka niespodzianka właśnie, dzięki, dzięki Kaśka. E, właśnie sobie weszłam i się okazało, że mam całego vloga zmontowanego, tylko go nie wyrenderowałam. Mm, zmontowałam go już kilka dni wcześniej, no ale tak jestem trochę czasami pogubiona w tych vlogach, bo one, e, no bo jestem do tyłu. E, jestem do tyłu. Dzisiaj mamy koniec marca, a ja jeszcze wrzucam vlogi z końca lutego. Nie ma ich bardzo dużo, bo to są takie czasami składane z więcej niż jednego dnia. Em, więc myślę, że to nadrobię. Też nie vloguję bardzo, bardzo dużo, bo przy Glorii tak troszkę ciężko mi jest vlogować.
Mm, no ale super, dobra, dobra, czyli może dzisiaj dojdę do marca. <laughs> Dobrze, a dla Was będzie vlog na wieczór. No i tutaj mamy, to jest ten vlog, jeszcze sobie go zmontuję, to jest taki vlog, gdzie trochę pomarudziłam. A jeszcze sobie właśnie idzie do renderowania, później sobie staram się zawsze obejrzeć, zanim Wam coś wrzucę, żeby nie było jakiegoś, nie wiem, czegoś dziwnego, co bym na przykład też nie chciała, żeby było, jednak pamiętajcie, że ja się oczywiście staram Wam pokazywać taki prawdziwy obraz rzeczywistości, ale też niektóre rzeczy wycinam, choćby na przykład, nie wiem, jak dzieci coś robią, co później by im mogło być przykro, że to, że to na przykład wrzuciłam do internetu, więc staram się pod takim kątem patrzeć. Dobrze, vlog numer trzy, czyli tutaj. Pyk i renderujemy. Czu, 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 czu. Dobrze, powyciągałam sobie, zrobię tak tutaj, tak mam te papryki, zrobię leczo, mam kawałek kiełbasy takiej dobrej, um, domowej, po prostu to jest kiełbasa wędzona w domu. Yy, parówki, które niedługo no, zbliżają się do daty przydatności, jakoś dziewczyny ostatnio nie chcą jeść parówek, więc yy, wrzucę je też do leczo. Boczek, yy, bo boczek to do leczo powinien być, przynajmniej tego mięsnego, bo wegetariańskiego niekoniecznie. Wtedy papryka wędzona, bo tak też robiłam, też jest super. Yy, marchewkę na pewno całą muszę obrać. Yy, albo zostawię w lodówce na przekąskę, albo część zamrożę do przyszłego rosołu. Seler. Yy, na pewno dam może ze dwa kawałki do leczo, a resztę zamrożę, bo widzicie, on już się zaczyna tak giąć. Ja zjem, wiecie, ja zjem jogurt, który jest po terminie, ale jak warzywa zaczynają być takie miękkie, to już niekoniecznie, jakoś mnie to odstrasza. Pomidor, który też już jest taki, jakiś taki miękki. I ten szczypiorek, nie chcę, żeby mi zżółkł, więc tym też się zajmę, żeby to przerobić. No i pieczarki na krem z pieczarek, nie wiem, czy je pokazywałam. Dobra, jeszcze sobie tu muszę przynieść cebulę i właśnie zabieram się za gotowanie i nic się nie zepsuje. Pichcę sobie. E, mam tutaj jeszcze co dołożyć? Paprykę, mam koncentrat taki paprykowy, mam koncentrat pomidorowy, bo ostatnio go otworzyłam i no też go chcę jakoś tak zużyć w miarę szybko, żeby się nie zepsuł. Zastanawiam się, czy nie zamrozić części. E, I pomidory zaraz wrzucę z puszki, później jeszcze czosneczek i w sumie to będzie całe leczo. Taki pierwszy raz robię leczo, że jest marchewka i seler. Zwykle aż tak nie napycham warzyw, ale myślę, że to jest dobry, dobra droga, bo warzyw powinno się jeść więcej. E, dobra, i co jeszcze? Aha, i na razie tyle. Zupę papryk, tą pieczarkową to za chwilę.
Dobra, rzeczy przygotowane do mrożenia. Mam trochę ym, jak coś to selera pokrojonego, do jakiegoś sosu na przykład, albo zupy, trochę do rosołu, szczypiorek, marchewy. Uwaga, uwaga, kto mi się tu spina? Gloryjka, już cię wezmę. Ty musisz być po prostu na rękach. I leczo. Leczo jeszcze dochodzi, bo tu jeszcze trochę jest twarda papryka. No i tak, no i jeszcze mi zostały te pieczary. Pieczary i mam przyszykowaną cebulkę, ale ta zupa jest szybka. To myślę, że jeszcze sobie ją zrobię. Pieczemy babeczki z masą krówkową. Dam Wam przepis, bo jest świetny. Podlinkuję go. Uuu. Tak, Gloria, podlinkuję pod filmem. Przepis jest z mniam mniam kropka p l. Słuchajcie, już jakiś czas temu dostałam taką maseczkę ze złotem peel off.
I zapomniałam, że ją mam. I mi się przypomniało. Teraz nałożyłam sobie odżywkę na włosy. Wow, tu jest cała instrukcja. Mm, maseczka wygląda tak. To jest anew Ultimate Multi-Performance Gold Peel Off Mask. Ok, trzeba nałożyć cienką warstwę, zostawić do wyschnięcia i jak wyschnie, to zdjąć. Uuu. No ciekawe. Ale to fajnie zaschło. Mi się tak buzia wygładziła. No dobra, zobaczmy, jak się to zdejmuje. Zasychało tak z dziesięć minut. Uuu. O, fajnie się zdejmuje. Powiem Wam, że nie lubię takich maseczek, które się nie zrywają. E, no wiecie, w jednym kawałku. Nawet w kilku kawałkach, ale że się szarpią na jakieś małe kawałki, to jest bardzo niefajne. Ło, a to jest super. Wow, ale odlot. Zeszła w jednym kawałku praktycznie. Tutaj mam coś, no dobra, w dwóch kawałkach, bo jeszcze tu. Dobra. No i teraz można przemyć buzię e, wodą. Tak jest w instrukcji i można nałożyć jakiś krem. No ciekawe, fajne. Pierwsze wrażenie super. No dobra, dzięki Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach. Pa!